Salon, biuro szeryfa i kowboje, a na placu w środku miasteczka Szubienica. Takim widokiem witała w sobotę wieś Obozin. Na scenie zespoły grające muzykę country i moc atrakcji dla każdego. Tegoroczny piknik country okazał się strzałem w dziesiątkę.
Obozin, 200 mieszkańców, kilkanaście domów. Według Słownika Królestwa Polskiego osada już w 1648 roku liczyła 35 domów. Jednak w sobotę wieś wyglądała jak prawdziwe miasteczko rodem z Dzikiego Zachodu. Były więc konie, salon, poczta, więzienie, szubienica i biuro szeryfa. W rolę tego ostatniego wcielił się sołtys Obozina, który z dumą doglądał porządku w całym miasteczku.
No przed nami jest wiele atrakcji, w tej chwili się dzieją wszystkie konkursy, quizy się odbywają. Jak widzicie Państwo, za nami jest no przepiękna ciężarówka amerykańska. Kowboje dzisiaj jeżdżą na motorach, na ciężarówkach. Są też żywe konie w lesie, są konie za nami. No ja jestem przeogrom zadowolony.
Zadowoleni byli też mieszkańcy i turyści. Konkursy z nagrodami, zawody, a nagrody wypłacane były oczywiście w dolarach. Jak w prawdziwej wiosce na Dzikim Zachodzie, tutaj także ścigano koniokradów, bawiono się w barze i straszono opowieściami o Indianach, których wioska rozbita została niedaleko.
Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni, bo to z jednej strony muzyka country, duża aktywność, przedsiębiorczość mieszkańców, znakomita organizacja, wielu dobroczyńców, darczyńców, dobrodziejów, znakomita aktywność sołtysa, koła gospodyń wiejskich. Ja powiedziałem tak, że Kociewie jest tak jak Obozin w zakresie dynamiki działania, przedsiębiorczości, aktywności, ale bardzo mnie dzisiaj ujęła też ta literatura i kultura.
Piknik country w Obozinie był też okazją do promocji książki Krzysztofa Kowalkowskiego z dziejów Obozina, opowiadającej o długiej i burzliwej historii tej kociewskiej osady. W sobotę jednak był to kociewski Dziki Zachód. Czy ktokolwiek spodziewał się w tym roku takiej frekwencji?
Nie, ja <laughs> no jestem tak zadowolony, że nie wiem, jak to wyrazić. Naprawdę i pogoda, i frekwencja, i to wszystko, no to cieszy. Organizatora najbardziej cieszy właśnie, jak jest frekwencja, bo to naprawdę wkładu kosztuje, żeby zorganizować taki piknik.
Wieczór uświetniła swoim występem polska gwiazda muzyki country Urszula Chojan wraz z zespołem.
Bo zamierzaliśmy już od dawna tutaj u Państwa wystąpić i nie spodziewaliśmy się, że aż tyle ludzi tutaj przyjdzie. Naprawdę jest rozmach, jest na co popatrzeć, mnóstwo atrakcji, także naprawdę jest w czym wybierać dla publiczności i mam nadzieję, że nasz koncert też przypadnie do gustu.
Poprzeczka została postawiona bardzo wysoko, więc za rok możemy spodziewać się prawdziwych tłumów w spokojnej wsi Obozin.